chodzi na to, że Adam Nawałka potrzebuje polskiej kadry, bo gdzie indziej mu nie idzie, a polska kadra być może nie potrzebuje To nie jest Nawałki. poważne w ogóle. Nie, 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 nie. Ta, kandydatura, ta kandydatura, pamiętajmy, że on nie je... próbuje od... zrobić z tego poważnej kandydatury, proszę cię. Tak, to jest poważne, ale moim zdaniem to jest poważna. W moim kandydatura. zdaniem to jest poważna tak, kandydatura. Mówicie? Oczywiście, że tak. Bo a? jest to, a wiecie dlaczego? Dlatego, że późno to z innej o, strony. Ty... Trochę jak otrzymuję. rozgrywkę Cezarego kuleszy. Dzisiaj Cezary Kulesza, po tym, co się wydarzyło, potrzebuje czegoś, co będzie bardzo bezpiecznym wariantem. Adam Bałka jest bezpiecznym wariantem. Dobra, przyjmuję, przyjmuję, przyjmuję. Bo, bo, bo wiesz o co chodzi. Przyjmuję w myśleniu, tak, tak zapomniałem, oderwałem się. Chodzi o to, Kogoś, kto, kto ugasi ten pożar. Adam Nawałka, kibicom reprezentacji Polski, kojarzy się dobrze. Oni pamiętają oczywiście te najlepsze momenty. Natomiast ryzyko w jego przypadku jest duże, bo to będzie zdarzenie nie. z własną historią. Nie nie z... Ma, nie ma, słuchaj, według mnie to jest kandydatura, która sama przy tym prezesie się wyklucza. Po pierwsze, ludzie są bardziej cierpliwi, chociaż nie do końca byli w Poznaniu. No tutaj nie może selekcjoner latać i mierzyć ławek, szafek Gęsiego iść, i tak dalej, i tak dalej. Z tym wytrzymał jeszcze w Boniek, bo były wyniki. Nie, to, to nie. To ja, wyobraź sobie Kulesza, który będziemy, który to który będzie Ale Kulesza będzie odbierał od niego po, po pięć telefonów dziennie, bo ja potrzebuję to, ja potrzebuję to. Przecież masz. Nie, ale potrzebuję tak, ale to jest ale tak, mam linijkę, która ma 30 cm, a potrzebuję 31. No i będzie Kulesza jeździł, białym stoku, szukał linijki z 31 cm. Kulesza weź no do jakiegoś swojego pomagania. Ale, ale telefon będzie musiał odebrać. No do, nie, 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 to taka kandydatura w ogóle nie ma sensu według mnie. To